Bywa pełen pasji i ekspresji. Po raz drugi na parkiecie hali widowiskowo-sportowej w Węgierskiej Górce zaprezentują się najwspanialsi tancerze, a wszystko to w ramach Swing Latin Show. Jesteśmy bardzo zaszczyceni, że to ogromne święto tańca odbywa się właśnie w Węgierskiej Górce.
Cieszymy się ogromnie i tak naprawdę cieszymy się również, że w naszym rejonie, w rejonie Żywiecczyzny, gdyż tak naprawdę szkoła tańca swing Żywiec to nie tylko Żywiec, ale również i Żywiecczyzna. Jest tak wspaniała, piękna hala i możemy faktycznie ją wykorzystać w tak pięknych celach. No, prawda jest taka, że tancerze na nasze treningi dojeżdżają również i z Czechowic-Dziedzic, i z Pszczyny, nawet prawie z Katowic.
Panie wójcie, wielki zaszczyt, że ta prestiżowa gala Swing Latin Show i jej właśnie gospodarzem jest dzisiaj Węgierska Górka.
Tak, to jest wielki zaszczyt dla gminy Węgierska Górka, że szkoła tańca swing z Żywca właśnie u nas tutaj w Węgierskiej Górce organizuje swoją galę po raz już drugi, także cieszymy się z tego, że no, ta szkoła, która nie jest tylko powiedzmy szkołą w Żywcu, bo ta szkoła promieniuje swoim działaniem na cały powiat żywiecki, w tej chwili też obchodzi swoje 16-lecie istnienia, co jest po prostu bardzo ważna rzecz, że wybrała Węgierską Górkę i w Węgierskiej Górce tutaj na hali ta gala się po prostu odbywa.
Wróćmy do dzisiejszego wydarzenia. Co przed nami i co za nami już?
No, proszę Państwa, przed nami rozpoczęcie, czyli przywitanie wszystkich tancerzy, naszych wspaniałych gości, rodziców, dziadków, osób, które pasjonują się tańcem. No i rozpoczynamy, proszę Państwa, pierwszymi pokazami, pokazami trenerów, grup tanecznych, solistów, formacji. No i działamy, działamy.
Ewa Jeremicz, Beskid Live.